W maju będzie walczył z Konopskim.
O, ale nowość, co jest?
Zniszczalnej.
W walce wieczoru.
Serio?
Czy może jak powiem, to po złości tego nie zrobił, ale wiem, że robi.
No to ja może też chcę jakąś walkę. Halo.
O, <laughs> widzicie? Ale ciekawostki. Konop kontra Dubiel. No, tylko że nie. Tak, poleciało tutaj na Fast Info, że Szalony powiedział, że Dubiel w maju będzie walczył w walce wieczoru z Konopskim. No, spokojnie. Jak zapatrujecie się na potencjalną walkę pomiędzy Dubielem a Konopskim? Tutaj Gimper wrzucił, Konop, zdementuj to please. Nitro napisał, zapytałem pewnej osoby, czy to prawda i nie wie, o co biega. I tutaj ktoś napisał waszego menadżera, ale pewnie też musi być zdziwiony tak jak ja. A on mówi, że nie ma nic wspólnego z Dubielem biznesowo, po prostu zapytałem Marcina, czy to prawda. Tak, także nie wyszło. Mało tego, Konop wrzucił tweeta. Napisał, dementuję fejka, którego wczoraj puścił szalony reporter na temat mojej rzekomej walki z Dubielem. Przyjął do wiadomości, ale nie sprostował, więc ja to robię. Wesołych świąt dla was. I tutaj jest zapis rozmowy, wkleił screena Konop. Skąd wziąłeś sobie to info o walce z Dubielem, bo pierwsze słyszę i nigdy bym się na takie coś nie zgodził. A on napisał, zgadnij, od drugiej strony, czyli od Dubiela, tak? Zależy na ile też chcesz chronić... Zależy na ile też chcesz chronić tajemnicę, a na ile mówisz serio. No dementuję właśnie fejka, którego puściłeś, nie jestem swoim na nic podpisany. Rozumiem, przyjmuję do wiadomości. I teraz Szalony napisał. To prawda, że Konopski do mnie pisał i dementował swój udział w walce. Mimo wszystko uważam, że Dubiel miał powoli wracać do internetu, dlatego dodał film, że został z nim opublikowany wywiad. Dostał pół roku, by wrócić do przestrzeni publicznej. Po gali w lutym, gdzie w turnieju wystąpi chociażby Boxdel, trzymam kciuki w turnieju za Arka, miał pojawić się komunikat o takiej walce z informacją o tym, że Dubiel z Konopskim wyjaśnił całą aferę na konferencjach i programach dodatkowo promujących galę w maju. <laughs> Co jest kurwa? O Jezu. Tak, normalnie, Pandora będzie na konferencjach Fejmu, Dubiel będzie się z Konopem wyzywał od 60 i innych PDF-ów, tak, no, tak, taki był plan. A w finale ten, kto komu wpierdoli w oktagonie, ten ma rację. I tak, i no, dokładnie, to 100%. Tak, tak było. Wiedziałem, że publikując informację o tej walce mogę spowodować to, że ona się nie odbędzie. Aha, patrzcie, czyli walka miała być, ale szalony to powiedział i właśnie dlatego Konop to zdementował. No jasne, kurwa. No tak. I nigdy na pewno nie powinno się odbyć to, że opublikowana została moja prywatna rozmowa. Teraz mam pytanie do was. Chcielibyście zobaczyć taką walkę? <laughs> Ankieta na koniec. Jeszcze ankieta wleciała. <laughs> Ja nie wiem, tu się jakiś... Nie, ja nie wiem, o co chodzi w tym wpisie. To jest tak wielopoziomowe, ale teraz uwaga, bo nagle w temat został zaangażowany Boxdel. W ogóle też było, że Konopski zdementował plotki, tu Poland nie zdało. Szalony napisał, przyjęcie do wiadomości nie jest równoznaczne z tym, że się zgadzam. Walka była dogrywana. I Było i chuj. I teraz Szalony skopiował ten swój komentarz i wrzucił go również do siebie na walla, ale dopisał jedną rzecz. Publikowanie prywatnych rozmów jest chujowe. No ale cóż, skoro uważasz, że to okej, to opublikuję część screena, którego zapomniałeś zamieścić. I teraz uwaga, tutaj jest, chcesz go zniszczyć, szok, Boxdel zrujnował kogoś psychicznie. I tutaj Konop napisał do niego, o co chodziło z tym. I Szalony odpisał, nie jestem upoważniony do mówienia, świadek się wycofał i zastrzegł, że sobie nie życzy, nic nie mogę zrobić. Nie pytam pod odcinek czy coś, tylko z ciekawości, o co mogło chodzić, bo były jakieś teorie na wykopie. A on napisał, Mikołaj, kurde, no nie mogę, świadek kategorycznie zabronił i nie zgodził się, aby o tym mówić. I teraz, co ma kurwa piernik do wiatraka? Co ma kwestia piernia o tym, że dojdzie do jakiejś walki, wciskania Konopa w jakąś galę, do walki z Dubielem, do tego, że Konop dopytywał, o co chodzi w jakimś wątku z wywiadu. Tyle samo liter? <laughs> Okej. I teraz uwaga, jako że pojawił się Boxdel, no pojawił się wątek Boxdela, to Boxdel też powiedział, że szalony pierdolnął coś głupiego. I teraz <laughs> uwaga. Hej Tomek, nie wnikam w co jest pomiędzy tobą a Konopskim. Chcę jedynie odwołać się do tego, że napisałeś, że wezmę udział w turnieju. To nieprawda, nigdy nie miałem. Turniej jest przewidziany dla osoby 77-83 kategoria wagowa. Ja mogę zejść max do 93 byku, <laughs> wesołych świąt. Ja pierdolę. I Szalony napisał, to fakt, masz rację. Chodziło mi, że weźmiesz udział w Fame 20, moje przejęzyczenie, pozdro. <laughs> No niesamowite to jest. To jest jakaś kontynuacja Glory Wall, czy o chuj chodzi? Tylko teraz szalony tutaj rzuca pomówienia, czy co? O, tutaj tu jaka mocna rozmowa. Postanowiłem sobie, że nie będę wyzywał, prowokujesz. I szalony mu napisał, mogę cię znowu zablokować i będziesz miał spokój. No ta, najlepiej. <laughs> Tutaj Loba też jest. Ale co to ma do tego ten screen, który dodałeś, bo średnio zrozumiałam. No ja też właśnie miałem takie, co to ma do rzeczy? Bo jak rozumiem, Szalony chciał pokazać jakąś inną część rozmowy, która miałaby Konopa postawić w złym świetle, że Konop prywatnie dopytuje go, o co chodziło w jakimś wątku rozmowy. I to miałoby, nie wiem, podkopać wizerunek Konopa w tej sytuacji, gdzie jaki to ma kurwa związek w ogóle. No, także nie musieliśmy długo czekać, <laughs> żeby Szalony sam rzucił jakieś swoje kolejne teorie i to dwie naraz, które dwie zostały zdementowane. Może to kolejny projekt Oj Wojtka? Tak, może Oj Wojtek zrobił dwupoziomową wkrętkę, że tak naprawdę w całym wkręcaniu chodziło o Szalonego, przykrywką była gala, która niby jednak nie, znaczy niby, no nie dojdzie do skutku, ale Szalony dalej jest w swojej roli i dlatego dalej nas wkręcają. I na koniec zobaczymy film, że tak naprawdę chodziło o Szalonego i to był taki podwójny mindfuck. Witamy w grze. No tak, na pewno o to chodzi. Szalony jest projektem od dawna? No, kto wie, jak ambitnie podszedł do tematu Oj Wojtek. <laughs> Kto wie.
Ale w ogóle też mnie ciekawi, na jakiej zasadzie doszły takie informacje do Szalonego. Bo teoretycznie pod kątem kontrowersji walka Konopski-Dubiel byłaby jakoś tak na zasadzie, wiecie, no medialny szum byłby przepotężny. Raz, bo zasięgi Konopa, dwa, bo sytuacja, trzy, cały idiotyzm takiego zestawienia w kontekście, a co to ma wyjaśnić i plus poruszanie tematu na konferencjach i tak dalej. Wiadomo, to jest spaczone, tak? Ale pod kątem młynu byłby ogromny, więc założę się, że ktoś sobie w głowie stworzył, ty, jak gdyby tak zestawić Konopa z Dubielem, no ale to kurwa nie znaczy, że to się odbędzie, a Szalony o tym powiedział, jakby dosłownie to już, nie wiem, było klepnięte i miało się za chwilę odbyć. Ale Konop by sobie wizerunkowo, no właśnie już abstrahując, nie? To jest idiotyczne, to inaczej, to by było tak, jakby Konop normalnie podał rękę Dubielowi i powiedział: Marcin, wstawaj kurwa mordo. I wiecie, i normalnie mu rączkę podał. No przecież to by było jakaś abstrakcja totalna, to już nawet nie byłoby Black Mirror, no. To by było Mirror. No to jest masakra jakaś. No, także to jest dla mnie intrygujący motyw, jeżeli chodzi o całą tę sytuację. No nie musieliśmy długo czekać, nie? No, także, no, ale to jest też ciekawa linia obrony, że Szalony rzuca takim tekstem, że będzie walka Konopski-Dubiel, po czym jak nagle się okazuje, że taka walka w ogóle, jak wiecie, to jakby nie ma tematu, to nagle okazuje się, że Szalony twierdzi, że to dlatego, że on poruszył ten temat i powiedział i dlatego to nie dochodzi do skutku. To na takiej zasadzie to tak, no. <laughs> No tak, na takiej zasadzie to oczywiście, no to ma sens. Ja też założę się, że tam trochę podatny grunt był, bo w tym wywiadzie u tej By the way Juliet, czy jak ona tam ma, no tam wiecie, tej byłej czajnika, to też tak było, że oni tam gadali, Konop coś mówił, że dostał jakąś ofertę z Fejmu, ale bez przeciwnika, czyli dostał propozycję finansową pod kątem walki, jakąś tam ciekawą, skoro też o tym wspominał. Natomiast nie było tam mowy o żadnym przeciwniku i to już pewnie padło na taki podatny grunt, że o, Konop dostał propozycję walki, się nad nią zastanawia, czyli musi być duża kasa, no to przeciwnik też musi być jakiś konkret, żeby to oddało, no to może nie wiem, Dubiel. I to pewnie tak poszło.
W maju będzie walczył z Konopskim.
<laughs>
Czy może jak powiem, to po złości tego nie zrobił, ale wiem, że robił.
No i macie logikę i chuj.
Już też.
Normalnie na złość main event wypierdolał. Ta, normalnie, Szalony powiedział, to main event zmieniamy. Specjalnie, a żeby wyszło, że się pomylił. Wiecie, inaczej, ja powiem tak, no może być jakieś chore uniwersum, gdzie ktoś tam ten, ale do tego stopnia, że przypisywać sobie, że ktoś zmienia main event, bo ty coś powiedziałeś i tak, kurwa, gdyby miało dojść do walki Konopski-Dubiel, to przez to, że Szalony coś rzucił, to wszystko by było wycofane, no kurwa mać, no. Ale z drugiej strony Fame MMA mocno śledzi trendy i federacja może puszczać liki, żeby wyczuć, jak ludzie by to odebrali. Ciekawe, jak w obecnej sytuacji ludzie odebraliby informację o walce Dubiela z Konopem. No kurwa, to naprawdę, to trzeba było lika puścić, żeby się <laughs> domyślić, to no niesamowite, tak. To jest, to jeszcze badania powinni zorganizować na grupie reprezentatywnej, no tak. To.